Stoczył się? Mój tato? Stoczył się? Mój tato? Postanowiłem odnaleźć mojego tatę. A później sprowadzić z powrotem do domu, gdzie znowu będziemy małą, szczęśliwą rodziną. Dobrze, pani Kwiecie.
No, tak, też mi coś. Ja chyba najlepiej wiem, kim jestem. A to najważniejsze. Najważniejsze w życiu. Wiedzieć, kim się jest? Nie no, bzdura, bzdura całkowita. Najważniejsze to wiedzieć, czego się chce. Wiedzieć, kim się jest. Nie słuchaj go, głupi jest. Ja jestem głupi, ja jestem głupi? Tak, ty jesteś głupi. Ożeż ty!
A ty wiesz, jak to jest być zupełnie niechcianym?
A myślisz, że tak to już jest? Że jedni są kochani, a drudzy nie? Że rodzimy się z tym albo bez tego, tak jak z niebieskimi albo brązowymi oczami?
O rety! Chyba się zakochałam. Ja promienieję. Czuję, jak bije ode mnie światło. Nie no, na pewno się zakochałam, tylko w kim? W tobie.
W naszym betonowym lesie, tam gdzie asfaltowe kałuże, niekończący krawężnik pnie się, tam gdzie widzisz brukową burzę, skacze po płytkach odlewanych, nie dotykam ich spojem,
Nie miałam wyboru, musiałam go wziąć.
A czy ty widziałeś kiedyś pra, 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 pra dziadka? Nie? A wiesz dlaczego? Bo ich nie ma! Bo dzieciom zachciało się dorosnąć!
A cóż to, pytam, za różnica? Czy kończy się ten jeden, czyjś jedyny? Czy wszystkie jedne, jedyne naraz? Świat to świat.
Innego jednak razu nie pamiętałam, dokąd i po co idę. Nie pamiętałam nic. Stałam tak na werandzie i czułam się jak w potrzasku.
Mnie, mnie proszę wybierz.
A więc za to daliśmy się tutaj zamknąć? Za możliwość dorośnięcia, a w konsekwencji zestarzenia się?
Ha! Sprzedam przyjaciół po cenach hurtowych.
A ty? Jesteś czymś więcej niż tylko pyłkiem kurzu. A traktujesz siebie jako coś znacznie mniej ważnego.
Mój tato też jest piratem. Chcę go odnaleźć, a później sprowadzić z powrotem do domu, gdzie znowu będziemy małą, szczęśliwą rodziną.
Pirata nie jest tak łatwo sprowadzić na dobrą drogę. Szczególnie lądową. Ale może twój tato jest zupełnie kimś innym.
Ale marynarze kochają mnie za moją niezłomność.
Chcielibyśmy zapytać...
Jak odnaleźć ojca i kogoś, kto pokocha księżniczkę?
Tato? Zastanawialiście się kiedyś, jak to będzie, kiedy was już nie będzie?